Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Zapnijcie pasy, bo dzisiaj przelecimy się na grzbiecie smoczego mistrza Egalta. pięćset trzydzieści dwa elementy za trzysta dwadzieścia złotych katalogowo. W Alto taniej, ale ten bazowy przelicznik naprawdę prezentuje się dość srogo, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz w Ninjago przelicznik wyglądał w ten sposób, że dobilibyśmy do tysiąca elementów za ponad sześćset złotych katalogowo. Pachnie mi to już prawie Star Warsami. Sam smok e, zapowiada się ciekawie, aczkolwiek nie jest to bardzo duży smok. Co najbardziej mnie zaskoczyło, to rozmiar pudełka, bo ono naprawdę jest niewielkie, ale smok mi się podoba. Ma fajne skrzydła i przede wszystkim ma bardzo fajną głowę z tymi wąsami. To jest naprawdę taki charakterny smok. No ale naprawdę, rozmiarami to on raczej tutaj nikogo nie będzie mógł przestraszyć, bo jest to raczej taki smoczek. No, ten trzygłowy, który był jakiś czas temu, to, to zdecydowanie by go zjadł na śniadanie. Tutaj jest, tak powiedziałbym, umiarkowanie, ale zapowiada się całkiem przyzwoicie. Choć w ostatnich latach przewałkowałem tyle smoków z Ninjago, że troszeczkę już tak, może nie tyle, że czuję nudę, co po prostu sobie myślę, okej, naprawdę, żeby smok musiał mi zaimponować, to powinien być przekozacki. A ostatni smok, z jakim miałem do czynienia, to był spiżobrzuch ukraiński w banku Gringotta i tamten naprawdę wypadł blado. Mam nadzieję, że Egalt będzie na kompletnie innym biegunie. Smok niby fajny, ale jeśli chodzi o figurki, to czuję trochę wtórność, no bo Lloyd, Nya, Sora i Lord Ras to raczej figurki dość nudne już dla mnie. Cinder jest postacią, której do tej pory w rękach nie miałem, chyba że o czymś zapomniałem, jeśli tak było, to mi przypomnijcie. Do, wiecie, minęło kilka miesięcy od poprzednich recenzji Ninjago, kiedy one raczej pojawiały się regularnie. No i Cinder, nie Tinder, nie mylcie, jakby co. No, a z drugiej strony pudełka wygląda to w ten sposób. Tutaj już smok jest w takiej bardzo fajnej, bojowej pozycji, podoba mi się to. Nya tutaj też ma już zdjętą maskę z twarzy i mamy fryzurkę, która wygląda bardzo fajnie. I pod tym kątem to akurat jest całkiem ciekawe urozmaicenie. No i zobaczmy, co w środku. A w środku naturalnie możemy znaleźć worki z klockami i tutaj widzę, że najwyższy numer to chyba szóstka, jeśli się nie mylę. Mamy też arkusz ze skrzydłami, nie zostały spakowane do jakiegoś kartonika. Mamy też arkusz naklejek, które prezentują się w ten sposób. No i mamy naturalnie instrukcję, która jest taka. Nie mamy tutaj formy raczej książki, bo jest to po prostu spięte zszywkami. Duży format, ale jeśli chodzi o ten render, to w ogóle zwróćcie uwagę na to, że mam wrażenie, że to jest jakoś tak lekko wręcz rozpikselowane. I to naprawdę śmierdzi momentami taką totalnie tanią chińszczyzną z AliExpress. Nie wiem, z czego to wynika, dziwnie z tymi instrukcjami jest, bo raz to są rendery dobrej jakości, raz słabej, raz to są zdjęcia. Chyba nigdy nie dowiemy się prawdy. Idę składać i zaraz smok wleci na stół.
Tak sobie patrzę na figurkę Cindera i przypomina mi się Beorn z Hobbita. Dawajcie znać, komu z was również on tak się kojarzy. Co do samego smoka, jest w porządku, jeśli chcecie go pooglądać w szczególe, no to za chwilę to naturalnie nastąpi. Natomiast to nie jest smok, który jakoś bardzo mocno zapadnie mi w pamięć, bo w ostatnich latach było kilka smoków, które bardzo mi się podobały, a ten jest taki, powiedziałbym, okej, ale bez większego szału. Ale zanim przejdę do smoka, zerknijcie sobie na drzewko. Drzewko, które ma aż całe dwie gałęzie i takie dwa fragmenty listków, no ale przede wszystkim jest to podstawka na młot i na tarczę. Tarczę, która bardzo mocno będzie kojarzyła mi się z tą serią Ninjago, która działa się w podziemiach, jedna z moich ulubionych zresztą. No i to tyle, jeśli chodzi o ten stojak. Teraz już możemy przejść normalnie do smoka. Tak wygląda smok. No i zacznę chyba nietypowo, bo najpierw pokażę wam jego skrzydła. Ja zdecydowanie bardziej wolę, kiedy skrzydła u smoków są tekstylne, zrobione z tych takich materiałowych elementów. No a tutaj niestety mamy plastik. Plastik, który po prostu jakoś tak bardzo szeleści, który po prostu nie jest moim ulubionym materiałem do robienia błon skrzydeł u smoków. Zakres ruchu w skrzydłach jest taki, powiedziałbym sobie, średni, bo możemy je tak poustawiać, możemy też je trochę pochylać, tylko uważajcie, żeby one po prostu wam się nie wypinały z tych zaczepów. Co do ogona, ja też zdecydowanie bardziej lubię, kiedy ogon ma te takie elementy, które umożliwiają nam swobodny ruch, że wiecie, machamy smokiem i ten ogon lata we wszystkie strony. Tutaj możemy sobie zmieniać ustawienie ogona, ale on po prostu będzie trzymał się na sztywno. Tak samo też jest w przypadku kończyn, zarówno z tyłu, jak i z przodu. Te z przodu mają nieco większy zakres ruchu, ale wiecie, no to też nie są jakieś takie mega szałowe kończyny. O, aż z wrażenia temu smoku się wypiął ogon na chwilę. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o te wszystkie elementy ruchome. Co do głowy, to jest zdecydowanie najlepszy element całego stwora, no bo zobaczcie, bardzo ładnie prezentują się te wąsy, fajnie też prezentuje się nakrycie głowy i w ogóle jeśli chodzi o jego wykończenie, ja jestem jego fanem. Na pewno to, co mogłoby być lepsze, no to po prostu rozmiary, gdyby ten smok po prostu był taki bardziej potężny, a on jest dość wątły, no bo zobaczcie, tutaj jest wąziutki i gdyby nie te elementy, które rozbudowają, rozbudowują te jego obręcze barkowe, to jakoś tak byłoby bardzo mocno przeciętnie, a tak to mniej więcej jeszcze jako tako trzymamy się takich fajnych smoczych zasad, jeśli chodzi o rozmiary. Tutaj jeszcze mamy całkiem duże siedzisko, no i mamy też schowaną broń, naprawdę konkretnych rozmiarów, więc ta katana naprawdę daje radę i myślę, że może siać strach wokół przeciwników. No a jeśli chodzi o takie podsumowanie smoka, to powiedziałem to już wcześniej. Dla mnie to jest taka średnia krajowa, tylko że po prostu ponad przeciętność wybija się ta głowa.
Na pewno dużym plusem jest to, że mamy tutaj aż pięć minifigurek, no i wśród nich znajdziemy Lloyda, Nię, Sorę, Lorda Rasa oraz Cindera i od niego zacznę, bo on najbardziej mi się podoba. Naprawdę fajne włoski, dodatkowo mamy tutaj ten puchaty kołnierz, fajne nadruki na torsiku i nóżkach, no i buźka z drugiej strony też wygląda bardzo ciekawie i zwróćcie uwagę na to, że główka jest częściowo transparentna. Jeśli chodzi o całą resztę, to już pewnie doskonale wiecie, jak oni wyglądają. Lord Ras prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i już wielokrotnie mówiłem o tym, że on idealnie pasowałby do Chimy, no ale już te związki z Chimą gdzieś tam się pojawiały, a co do tej trójki, no to oni prezentują się w ten sposób. Nadal Sora jest moją ulubioną postacią z tej aktualnej nowej fali, no i tutaj jeszcze mamy alternatywne nakrycie głowy dla niej, bo możemy sobie zdjąć tę fryzurkę, ale ona naprawdę bardzo mi się podoba. W podsumowaniu moja opinia się nie zmieni, jeśli miałbym wybrać tylko jednego smoka z Ninjago. Wiecie, na zasadzie, że jest kilka smoków na rynku i ja dostaję informację, możesz kupić jednego, na pewno odpuściłbym Egalta, bo w kilku ostatnich latach pojawiło się po prostu zdecydowanie więcej ciekawszych smoków, no ale z drugiej strony z braku laku i po Egalta można sięgnąć, bo to nie jest tak, że to jest zły smok, on naprawdę wygląda przyzwoicie, ale po prostu mnie bardziej kręcą te takie naprawdę duże, widowiskowe bestie, a Egalt jest zdecydowanie ich mniejszym kuzynem, nie ma co ukrywać. No i ja nadal wzdycham cały czas do tego kościanego smoka właśnie z mojej ulubionej serii Ninjago, kiedy nasi bohaterowie byli w podziemiach i naprawdę tam było fantastycznie. No i jakoś tak mam do niej ogromny sentyment. A Egalt jest w porządku, ale nie ma jakiegoś takiego wielkiego szału. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!